Dotarliśmy właśnie w drugie miejsce. Zostawiliśmy auto i biegniemy odebrać nasze bilety, bo trzeba mieć wejściówkę. Poza biletem na ręce trzeba mieć opaskę. O tak to wygląda. Tu stoją dziewczyny. W kolejce trzeba pokazać paszport. I idziemy oglądać drugie miejsce. Do zobaczenia na miejscu. Ok. Dostaniemy takie bransoletki i pójdziemy <laughs> i pójdziemy pójdziemy zwiedzać. Spójrzcie. Krótki rzut oka. To jest makieta, która jest tutaj na miejscu, na tym sajcie. Znaczy, w tym miejscu archeologicznym. O. Obiekt musi być potężny. Tu wszystko jest opisane. Trudno, trudno jest mi teraz każdą jedną z tych rzeczy pokazać. E, to jest umiejscowione w, w stosunku do kierunków świata. O właśnie. Te wszystkie e, kompleksy, grupy, jak oni to nazywają. Tak to wygląda. Do ostatniego jest bardzo duży kawałek drogi. Indyki. Taki to gigant nam się trafił. Monika ładuje akumulatory. A to jest mapa całego tego miejsca, po którym się będziemy poruszali. Łącznie z opisem i z numerami tego, gdzie idziemy i dokąd. Komary tną niemiłosiernie, pomimo tego, że jesteśmy wypsikani. Ehm, no i co? Zaczynamy zwiedzanie. O. To są, to są prawdopodobnie plecy.
dwadzieścia pięć metrów wysoka. Hieroglif Tikal. Temple Six jest największym hieroglifem w Tikal. Ma wysokość dwadzieścia pięć metrów, a jego imponująca te, chest, pierś ma dwanaście i pół metra. To nie jest tył, to po prostu jest hieroglif.
Okej, właśnie. To jest hieroglif. To nie jest...
Tak samo.
To było przetłumaczone bezpośrednio z angielskiego, nie wolno tam wchodzić. To jest pierwszy punkt na naszej liście. O, Monika naczytała. Ta... Tutaj jest reszta. Dużo bardziej widoczna. To są te rzeczy, o których wcześniej mówiłem. Te wszystkie kamienie.
E, z hieroglifami popisywane na tym naprawdę na kamerze niewiele widać. Trzeba by to po prostu obejrzeć. Tutaj już ktoś o to zadbał i proszę, jest to, próbowali to poskładać, a całość, to co widzieliście tam z tyłu, to były te plecy, a front wygląda o tak. To jest ten hieroglif. Tamto to były plecy, a tu jest miejsce, tam jest ta rzeźba największa i to jest ta świątynia, proszę bardzo.
Metra.
A tak wyglądał w oryginale pierwotnie. Kolejny cud natury. O taki właśnie tam z góry. Widzicie? Liana. To jest jedna z następnych rzeczy, którą można tu zobaczyć. Jest ich bardzo wiele, więc po prostu będą tylko takie krótkie obrazki, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. Jak będziecie chcieli przyjechać, spędzicie więcej czasu nad każdym z nich, bo naprawdę warto.
Gdzie to tam prowadzi? No, to tak wygląda sypialnia. Ja ci pokażę, Sebastian, jak wygląda sypialnia. O, to ludzie spali. Pewnie z dziesięć ludziów tu spało. Nie będę się kłaść, bo tutaj brudno strasznie. To jest wbudowane łóżko.
Wysokie sufity.
Się nie podusili.
Proszę bardzo. Dochodzimy na, do głównego dziedzińca. W tle, tam przed nami widać chyba największy tutaj e, obiekt. Zaczynam już filmowanie z tak daleka, bo jest to dosyć wysoka budowla i z bliska mogłoby się nie udać tego Pokazać. O, tak to wygląda z odległości stu metrów mniej więcej. A tu po drodze jeszcze o takie cuda. Poza świniami, które Monika nagrywała, i okazało się, że to są dzikie świnie, które faktycznie żyją tam e, w tym lesie, jak szatun, to mamy jeszcze o takie atrakcje. O, doszliśmy, doszliśmy w to główne miejsce, na główny plac. No i patrzcie, a z góry cały ten kompleks wygląda o tak
Wygląda naprawdę dobrze.
imponująco. Widzicie, wszędzie chodzą, już tak przyzwyczajone do ludzi. Nie wiem, czy mówiłem wcześniej, o, tam jest chyba mama z małym. One się nazywają po hiszpańsku pizote. O, tam następny. Wcześniej widziałem chwileczkę temu, chwilę temu widziałem, jak próbował wyciągnąć, próbował wyciągnąć komuś, komuś z plecaka jedzenie.
Przecież stąd. Tutaj doszliśmy.
To jest Temple trzy, czyli świątynia numer trzy, tak opisana. Jest najwyższa, pięćdziesiąt pięć metrów i poświęcona była jaguarowi. Postaram się zrobić zdjęcie albo złapać ją mniej więcej. Czy to się uda? Czy to się nie uda stąd? Powiem średnio. Może będzie gdzieś miejsce, z którego będzie widać to lepiej. O, i tu jest następne miejsce, to się nazywa Plac Siedmiu Świątyń. O, tyle, tyle z tego pozostało. To było kiedyś zamknięte. Były tylko przejścia, a teraz jest, a teraz jest o tak. Dodam tylko, że ten plac miał dwadzieścia pięć tysięcy metrów kwadratowych. E, tak jest napisane w przewodniku. E, to wszystko naprawdę robi wrażenie.
Świątyń tutaj.
O, a tak wygląda pełen model tego placu Siedmiu Świątyń.
O, tak to wyglądało. Ok, a teraz idziemy w miejsce, które nazywa się Zaginiony Świat. W międzyczasie dodam tylko, że bilety kupiliśmy w banku tutaj na te obydwa, w te obydwa miejsca. W banku, który nazywa się Rural. Tak? Dobrze mówię?
Dobrze mówisz.
Rural i bilety kosztowały nas ile?
sto pięćdziesiąt kecali za tikal, czyli około dwudziestu dolarów. I za Łakszang, jak to było? <laughs> Łakszang, Shang, Shang, Shun.
Uaxactun.
Łaszaktu, to już wcześniej mówiłam, one kosztowały siedem dolarów. I wtedy nie trzeba stać w tikal w kolejce. Przyjeżdża się samochodem i się wjeżdża bezpośrednio. E, bilety można kupić dzień wcześniej, ale na miejscu też można.
No, a to jest, odwrócę kamerę, to jest, który nazywa się Zaginiony Świat. No i znowu te mądrale, koleżki są wszędzie. Tu naprawdę pod każdym drzewem, każda górka, każda sterta liści to jest, to jest jakiś budynek albo jego pozostałości. O, tak to, tak to wyglądał ten ich świat. O, i tam u góry można też wejść i popatrzeć na całość. Tak według Majów obecnie żyjących wygląda Zaginiony Świat. Tak go nazwali w przewodnikach. To jest następny ptak, który akurat udało nam się go złapać. Super. Okej. Tak jak obiecałem, pokazuję, z ponad lasu wystaje to. To jest najwyższa, pięćdziesięciopięciometrowa. Trochę jestem zadyszany, bo wbiegłem na Na Temple, Temple cztery. Trzeba było wbiec po schodach. Pokażę wam, jak, jak to wygląda, jak będę schodził. A widok jest to taki. Tam jest następna. Też na niej byliśmy. To wszystko naprawdę robi wrażenie. Jest obłędnie. No właśnie. Nade mną jeszcze taki kawał. Też oczywiście rzeźba. A, a na dowód, że to ja, to proszę. Okej, a droga na dół właśnie wygląda tak. Te schody są, o, jak widzicie, dosyć wysokie. Tu nade mną jeszcze jest taki kawał. A ja teraz zbieram się na dół. I tak jak mówiłem, trzeba było pokonać taki kawał drogi.
Kolejny kompleks.
Obiecałeś.
<laughs> Monika krzyczy, że obiecałeś, że już ostatnia. Ostatni kompleks. Naprawdę jest tu wiele do zobaczenia. Bardzo dużo. Można cały dzień poświęcić i może być za mało. Jakby człowiek chciał tak każdej jednej budowie poświęcić trochę czasu. Ale park archeologiczny niesamowity. O, zaczynam kropić deszcz. A mamy porę suchą. No i na którąś z kolei piramidę trzeba znowu wejść. Dzisiaj mamy na tą piramidę jako jedną z ostatnich mamy ochotnika. Poszedł Sebastian jako reprezentant nas wszystkich, bo my już mamy dosyć.
Na te piramidy tylko ochotnicy wchodzili.
Popatrzymy z tą. Weszłyśmy na niektóre. Poszedł do dziury.
To jest kolejny kompleks. I tutaj w tym miejscu o, o to coś to jest e, widać tylko pozostałości jakiejś twarzy. E, z drugiej strony, już jak widać, tutaj nie ma nic, odpadło. To wszystko już czas e, zrobił z tym swoje. A w środku, w środku naprawdę imponujące. Jestem o tak wysoko. Monika zrobiła drugie wideo z góry, jak tutaj wchodzę. To jest ostatni obiekt, który mamy do zobaczenia. Wracamy do domu. Podsumowanie zrobimy już na miejscu, bo kończą nam się baterie. Do zobaczenia, do usłyszenia. No właśnie, i takim to farciarskim sposobem zakończymy ten dzisiejszy dzień. We trójkę znowu.
No i co trzeba powiedzieć?
Suba, paluszek w górę, komentarz, dzwoneczek. Dzięki za oglądanie.
Jak uważacie, że głupio gadaliśmy albo fajnie gadaliśmy, to też napiszcie. Dzięki.